Siemanko, z tej strony Dawid i dzisiaj tak, jesteśmy w Fortnite. Jak ja długo nie nagrywałem Fortnite'a, niby grałem, ale nie nagrywałem. <laughs> To jest takie X D. No i dobra, lecimy sobie na domek w ogóle. Jak mam być szczery, się zgodziłem z, z wiecznym plenerem w końcu. Jest nowa aktualizacja w ogóle i chciałem ją sprawdzić razem z wami. Jestem w rundzie na parzankę. I nie wiem, jak na razie nic nowego tu nie widzę. Nie, nie widziałem żadnych spoilerów ani nic takiego, więc nie wiem, jak na razie wszystko jest normalne dla mnie. Wszyściuteńko. Nie wiem naprawdę, co się zmieniło. Serio, ktoś tu podpalił ogniem. Aj. No nic nowego nie ma w tej aktualizacji. Instali- instalowało mi się tak długo i nie ma w ogóle niczego nowego. Nie ma. Jest jakaś nowa miejscówka? Nie no, są takie same miejscówki, o co chodzi? Mm, już sam nie wiem. Chcę wam powiedzieć, że już sam nie wiem, co się zmieniło i w ogóle. Bo jak na razie widzicie, no. Nic nie ma nowego. Ogólnie ja jestem od razu, żebym nagrywał. Bo tak to bym musiał wstawać o którejś tam z rana. <laughs> A ja i tak, i tak jestem zmęczony. O. <laughs> Więc jeszcze wstawać z rana, pomyślcie sobie. Znaczy dla was to bym mógł wstawać z rana ciągle, ale wiecie, o co chodzi. Poza swoim hobby też mam jakieś... Co to jest? Jak nie oglądaliście nikogo, to co to jest? Czekajcie. Co jest? Co? Nie. Co jest? Muszę też być cicho, bo moja siostra robi prawo jazdy.
Więc wiecie. Ale co to jest? Yy, ja sobie też to wezmę zamiast pistoletu, ale tego nie wywalam, bo chcę sprawdzić, ile to H P zadaje. I to jest takie, czekajcie. No, pięćdziesiąt H P zadaje, no. To jest coś. Mhm. pięćdziesiąt H P z bliska zadaje, no to jest nawet dobre, powiem wam. Nawet, nawet dobre. Jak mam być szczery. Jest najlepsza, ale dobra. I to mi się w tej pompie podoba. Powiem wam, że <laughs> nie no, to jest piękne coś dla mnie. Bum. O, dobra, myślałem, że to się rozwali. Ale okej, lecimy po dropa. A, zniszcz budowlę graczy pojazdem. To ja nie wiedziałam, że mam te... Dystans pokonany pojazdem. Zróbmy to sobie zadanie. No zróbmy. Zróbmy. Dystans pokonany pojazdem. To jest nawet dobre. Ty! Dodali do łódki, że mało paliwa można mieć? To ja o tym nie wiedziałem. Nie, muszę uciekać. Bo jeden H P zadaje. Boże, dlaczego ja, dlaczego ja się tu zablokowałem? <laughs> Dlaczego? Niech ktoś mi to powie. Ale ktoś tam zginął z tego, co widzę. Nie wiem kto, więc jest taki minus. I kto kogo zabił. Więc to jest minus. I teraz to szybciej strzela w ogóle chyba. Nie wiem. Bo ja pamiętam, że kiedyś to strzelało tak wolno. Hmm? Mogę też piszcie w komentarzach, jak niektóre rzeczy kłamię albo coś. Bo ja dawno nie grałem w Fortnite, powiem wam. Dawno nie miałem tych broni. Znaczy tej pompy miałem prawo nie mieć długo, tej nowej, bo jest nowa. Tak w sumie jak pomyśleć logicznie.
Trafię w... Już myślałem, że tu jest przeciwnik. Ja robię teraz to zadanie trafiaj słabe punkty. I tak naprawdę nie wiem, kto tu jest. To nie wiem, kto tu jest. Dobra, teraz patrzymy, jak działa ta nowa pompa, pomperunia. O, no nawet niezła, powiem wam. Nawet, nawet. Wow. A już myślałem, że na kogoś wpadłem z przeciwników. Powiem wam. No dobrze. Czy mamy zrobione to zadanie? Yy. Yy. O, teraz słabe punkty, okej. Porozmawiaj z postacią. Jeden. Ulepsz strzelbę. Podpal przeciwników od ogniem. Dystans pokonany pojazdem. Zjedz jabłka. No, to sobie zjemy. Zniszcz motorówki. Zniszcz toalety. Wysadź w powietrze miejsca połowu w, re, w rekin... W rekinich... A, uuu, uuu. Wysadzić miejsca połowu mam. Zamówić się. Okej. Okay.
E, bo nie, jakie milion I Q. Jakie milion I Q. Dobra, lecimy sobie. A dzisiaj nie jestem spocony tak ogólnie, więc jakoś tak nie będę dobrze grać. Yy, Okej. Fajnie. No fajnie. O kurde. Okej. Um, ta runda to jest nawet coś mocnego, bym powiedział. Nawet coś mocnego. Ja przechodzę do tego typa i niszczę od razu to. Zabudowuję nas. Czekajcie, ja muszę nas zabudować, bo jak ktoś nam się tu wbije, to nie będzie zbyt ciekawie, nie? To nie będzie zbyt ciekawe. Ja mogę tu robić radio. Mogę tu zrobić sobie radio. Radio jest bardzo proste, powiem wam. Szczerze. No to ta pompa jest moją ulubioną teraz. Tak wam powiem, polecam wam ją. A czemu prawie same heady z niej? I to jest takie O P. Powiem wam. No, to jest coś dobrego, powiem wam. To jest chyba lepsze niż dla mnie normalna pompa, wiecie jaka. No, to chyba dla mnie jest lepsze. No, ale karabin nie jest lepszy od tej pompy, bo jest na daleko oczywiście. Ja mam sześć kili z tej pompy, o kurde. Znaczy, nie żebym się chwalił czy coś, bo ja nie lubię się chwalić, ale to jest nowa pompa. Już jest moją ulubioną. Powiem wam.
I to jest dla mnie coś pięknego. No, strzelił mnie rakietnicą, no tak? Serio? Strzelił gościu mnie rakietnicą i uważa, że to wystarczy. Ja kurde nie mogę. <laughs> Um, um, ja lecę sobie do tych gości, co mnie snajpią ciągle, czyli do nich. Oczywiście. O, to ten gościu mnie zabił. Z tego, co chyba pamiętam. The Battle is different. Uuu, oni mieli dobry plan, powiem wam szczerze. No ale w końcu mnie zabiła. Ta kapturka. <laughs> Kapturka. Ma mało H P. Nie ma apteczki chyba. Um, Okej. Podajcie no oczywiście też na mojego TikToka. Będę dziewięć cztery pięć. I wrzucę dzisiaj jeszcze następny filmik. No, następny filmik jeszcze wrzucę. No ale no dobra, y, to chyba na tyle z tego. To chyba na tyle z tego odcinku. Ja wam życzę dobrego dnia. W ogóle będę, będzie chyba jeszcze dzisiaj odcinek z Cupheada, z tego co wiem. I do widzenia. Pa, pa. No, pa, pa. Teraz pa, pa.